Witajcie moi drodzy w moim kolejnym Woolcaście. Dzisiaj porozmawiamy sobie o tym swetrze, czyli My Comfy Sweater. Już jest w fazie testów, wiem, że bardzo, bardzo czekacie na ten wzór, bo jest to taki po prostu zwykły sweterek. Dzisiaj trochę Wam o nim opowiem. Testy nie będą trwały długo. Myślę, że dziewczyny bardzo szybko się wyrobią, więc na spokojnie, niedługo ten wzór do Was trafi. Ostatnio rozmawialiśmy sobie o innym swetrze, czyli o Molly Sweater. Już ma taką nazwę, czyli ten swetrze z literką. I wiem, że na niego również czekacie, też przyjdzie na niego czas już niedługo. Może uda mi się nawet jeszcze dzisiaj usiąść i zacząć rozpisywać wzór. I wiem, że również czekacie na Hoya Vest. E, bardzo mi miło, <laughs> że na te wszystkie wzory tak czekacie. Na ten projekt również przyjdzie czas, ale dzisiaj porozmawiamy sobie właśnie o tym swetrze, który dosłownie przed sekundą został wyczesany. I też Wam opowiem, jak to wszystko wyszło z tym. Powiem Wam szczerze, że ostatnio bardzo przepadam za takimi swetrami oversize'owymi, czyli takimi większymi. Czuję się bardzo dobrze w tym i wydaje mi się, że to wszystko wyszło przez ten sweter. O, dokładnie ten. Już Wam nieraz opowiadałam o tym swetrze. To jest sweter Oli, który Ola zrobiła i ja go e, tak jakby nie, że wylicytowałam, tylko wpłaciłam ileś tam na tą zbiórkę dla, dla Oli i po prostu ten sweterek był już mój. Bardzo on mi się spodobał i zobaczcie, jaki on jest szeroki. I bardzo często go noszę, bardzo często, mimo tego, że ma szerokie rękawy, czego ja bardzo nie lubię, bo jest to takie dla mnie mało praktyczne, ale noszę go bardzo często i myślę, że przez ten sweter właśnie jakoś tak przekonałam się do szerokich swetrów. Bardzo ich potrzebuję teraz. Są takie naprawdę komfortowe, można je założyć i po prostu wychodzimy, ale wcześniej właśnie zwracałam jednak większą uwagę na swetry bardziej dopasowane. Tak samo jak projektowałam te swetry, to bardziej takie dopasowane. Nie szukałam, e, nawet nie, nie starałam się, żeby one były większe, bo wolałam, żeby one były właśnie takie bardziej dopasowane. Jeżeli chodzi o ten sweter, bo wiem, że będą takie pytania, bo one cały czas się powtarzają w momencie, kiedy tylko ten sweter pokazuję, powiem o nim więcej, mimo tego, że już trochę na, te, na jego temat powiedziałam, to więcej powiem Wam w następnym Woolcaście, bo się będzie działo. Dobra. I tak, jeżeli chodzi o My Comfy Sweater, To powiem Wam, że bardzo chciałam mieć takiego włochacza w domu. Taki, taki milusi sweter, taki, takiego przytulasa chciałam mieć bardzo i wiedziałam mniej więcej, że chcę właśnie, że wiedziałam mniej więcej, z jakich włóczek chcę, żeby on powstał. I powstał z połączenia dwóch włóczek. Mam tutaj końcóweczki, które mi zostały. I mamy włóczkę Borsted Alpaca. Borsted Alpaca. Obie włóczki są z Sandnes Garn. I mamy włóczkę Ballerina Chunky Mohair. Tak. Tak, obie włóczki są z Sandnes Garn i obie włóczki są w tym samym kolorze, czyli cztery dwa pięć pięć, jeżeli ktoś chciałby ten sam kolor, cztery dwa pięć pięć, jedna i druga e, włóczka. I teraz tak, trochę Wam powiem o tych włóczkach. Tutaj jeżeli chodzi o Borsted Alpaca, one dwie są takie włochate. E, Borsted Alpaca to jest, słuchajcie, dziewięćdziesiąt sześć procent alpaka i cztery procent nylon. W pięćdziesięciu gramach mamy sto dziesięć metrów e, i tutaj mamy druty od cztery do siedem. Borsted Alpaca to jest właśnie ta włóczka. O, taka jest, no taka jest włochata po prostu. To nie jest włóczka dmuchana, tylko po prostu jest, ma bardzo dużo tutaj tych włosków. Ona jest tak jakby, no nie chcę porównywać jej do Kid Silka, bo to jest zdecydowanie grubsza włóczka. Jest grubsza, jest bardziej mięsista, tych włosów jest tutaj zdecydowanie więcej. Zupełnie jest to coś innego. Bardzo fajna, leciutka, fajna włóczka. A tutaj mamy balerinę i balerina to jest, słuchajcie, siedemdziesiąt siedem procent mohair, osiemnaście procent wełna i pięć procent poliamid. W pięćdziesięciu gramach mamy sto trzydzieści pięć metrów, druty od pięć do siedem. I tutaj mamy balerinę. I balerina to jest właśnie coś a la Kid Silk, ale bardzo włochaty. Ma bardzo długie włosy, bardzo długie włosy ma. I ja to sobie wszystko razem połączyłam, żeby po prostu było ciepło, miło, przyjemnie, żeby ten sweter był taki puchaty, mięsisty. E, właśnie to był mój plan. Słuchaj, słuchajcie, jak pojechałam e, do Kasi, żeby wybrać sobie kolor włóczek, to od razu wiedziałam, że chcę, żeby ta, ten kolor był inny niż zawsze. Czyli nie chciałam skupiać się na szarościach, beżach i innych takich naturalnych kolorach, chociaż biały kolor bardzo mnie kusił. No ten sweter w białym kolorze uważam, że byłby genialny, dlatego biały sweter mnie kusił, ale chciałam coś ciekawego, chciałam coś innego i to jest właśnie, uważam, idealny kolor dla mnie. Bardzo dobrze się w nim czuję, naprawdę, myślę, że dobrze w nim wyglądam w takim kolorku. Myślałam jeszcze o kolorze chabrowym, E, myślałam o kolorze chabrowym, ale chyba wydaje mi się, że Kasia nie miała odpowiednika tego koloru w balerinie albo na odwrót, e, bo to było... Nie, kiedy ja, kiedy ja kupowałam tą włóczkę? Przed świętami, tak, bo chciałam ten sweter zarobić w święta. Myślałam nad tym białym. I też była taka sytuacja, że Kasia nie miała tych dwóch włóczek w tym kolorze, właśnie w tym samym kolorze, bo tam jakaś dostawa miała jej przyjść czy coś. I myślałam nad kolorem różowym. Worsted alpaka ma taki kolor różowy, taki róż róż, ale taki ciekawy jest ten róż. I myślałam, że go połączę właśnie z tą baleriną w tym kolorze, bo też nie było odpowiednika z baleriny w tym różu, więc myślałam, że połączę ten róż w tym kolorze, co mogłoby dać dziwny efekt, albo właśnie ten róż połączyć z szarą baleriną i wtedy wyszedłby całkiem interesujący melanż, tak mi się wydaje. No ale finalnie udało się, że to będzie ten kolor i jestem przezadowolona, bardzo mi się podoba. Sweter jest bardzo prosty, jest robiony od góry do dołu. E, bardzo potrzebowałam zrobić taki sweter, ponieważ to był mm, projekt, który robiłam w święta i chciałam go zrobić w trzy dni, czyli w te święta. Trochę się nie udało, nie każdy wolny moment przeznaczyłam na robienie tego swetra, co oznacza, że bardzo szybko mimo wszystko się go robi. Zrobiłam ten sweter w cztery dni, z czego co i tak jest okej, bo to i tak jest taki czas świąteczny. Więc to był naprawdę dla mnie czas relaksu, taki prosty sweter na grubych drutach. Niesamowicie się to robiło, więc jak mówiłam, jest on robiony od góry, reglanem, bezszwowo, z rzędami skróconymi. I co tu jeszcze jest ciekawego? No nic więcej, to jest bardzo prosty sweter, po prostu. Jest on robiony na grubych drutach, wszystkie ściągacze zrobiłam na ósemkach, cały sweter tutaj body i rękawy zrobiłam na dziewiątkach. Więc naprawdę dziewięć milimetrów druty to jest szybciutko idzie. Jeżeli chodzi o zużycie tych włóczek, to już będzie ta informacja we wzorze, czyli niedługo. Dobrze, no i co? Jeżeli chodzi o mnie, to mnie ten sweter nie gryzie. Ale wiem, że wiele osób może gryźć, szczególnie wydaje mi się ta balerina e, może, może podgryzać kogoś. Chociaż dla mnie ten sweter jest przemilusi, przefajniusi i w ogóle po prostu uwielbiam, uwielbiam, jest mega fajny. Ale wiem, że są takie osoby, więc od razu tutaj uczulam na to. No i to jeżeli chodzi o to. No i co? Zdecydowałam się, słuchajcie, że go wyczeszę. Wiedziałam o tym, że będę go czesała od samego początku, taki był też plan. Najpierw wyczesałam sobie próbkę.
żeby zobaczyć, jak to w ogóle będzie wyglądało. I próbka wyszła tak, ona jest wyczesana już, zobaczcie, tak jakoś może Wam pokażę pod kątem. Bardzo dużo włosów się tu pojawiło, no niesamowicie, naprawdę. Niesamowicie to wyglądało, jak zobaczyłam tą próbkę, mówię wow, więc od razu wiedziałam, że chcę ten sweter wyczesać. To już nie było tutaj żadnego ale, po prostu chciałam to zrobić. No i przyszedł ten moment i wyczesałam mój sweter. Nie wiem, czy Wy tutaj to zobaczycie w tej kamerze. O, ale no cały sweter jest taki misiowaty. Niesamowite to jest. Bardzo mi się to podoba, po prostu zachwycam się tym, bo dzisiaj właśnie niedawno to zrobiłam i jest to dla mnie tak przyjemne, tak fajne, taki misiu. I jestem ciekawa, jak to wyjdzie, bo ja to generalnie czesałam go na sucho i ciekawa jestem, jak to będzie wyglądało, jak na przykład go wypiorę i wyczeszę go jeszcze raz na mokro, czy więcej tych włosów wyjdzie. Nie wiem. Na razie nie chcę go prać. Ponoszę go oczywiście trochę. Za jakiś czas, jak będzie moment prania, to wyczeszę go jeszcze raz i zobaczymy, co wyjdzie, ale mimo wszystko teraz ten sweter jest genialny po prostu. Genialnie to wygląda. Super, bardzo mi się to podoba. Bardzo. No i tutaj mam szczoteczkę, tak ona wygląda, moja szczotka. Ona ma bardzo dużo już włosów, niestety bardzo ciężko jest to wyczyścić. Kupiłam tą szczotkę w Mila Druciarnia kiedyś na targach chyba i ona jest firmy Prym. O, tak wygląda szczotka. Bardzo jest fajna. Ale ostatnio Wam opowiadałam o tym, jak poznałam panią, która czesała, czesała swoją czapkę zwykłą szczotką, taką do paznokci, taką wiecie, plastikową, więc też można. Można również korzystać ze szczotek. Widziałam w internecie, że dziewczyny korzystają ze szczotek takich dla kota. One są, mają taką dosyć szeroką główkę, więc to też jest spoko, bo ja tą szczotką trochę się namęczyłam, trochę się namachałam, a myślę, że taką szeroką bardzo szybko by poszło i też byłoby ok, więc wydaje mi się, że, że można, że można. Więc jeżeli macie coś takiego w domu, to nie ma sensu. <laughs> Nie ma sensu wykupować coś nowego. Nie, no po prostu teraz przed każdym wyjściem będę musiała się wyczesać, żeby sweter był taki puszysty. Bo jak będę się da-, siadała gdzieś, e, nie wiem, opierała się gdzieś na krześle, to może tam się wgnieść. A ja chcę, żeby on był zawsze <laughs> taki puszysty. Ojej, słuchajcie, genialne to jest naprawdę. Dużo włosów wyszło, dużo włosów wyszło, tak. Zobaczcie, to są wło-, To są włosy, które mi wyszły z tego, z tego swetra. No trochę jest tego, taki kłębek. Ale to nie jest tak, że nie wiem, ja czuję, że jest tego mniej na w swetrze czy coś, bo po prostu tych włosów tyle wyszło, tyle mam tu ich na swetrze, że mam wrażenie, że ten sweter jest teraz bardziej ciepły po prostu, bo te włosy zakrywają te dziury, które tutaj były. Wiecie, o co chodzi? Słuchajcie, dajcie mi znać, bo jestem bardzo ciekawa, co wy o tym myślicie, o takim czesaniu swetra, no i czy wy macie w planie wyczesać swój sweter, jak swój sweter zrobicie. Ja myślę, że wzór pojawi się w okolicy dwóch tygodni, może troszeczkę dłużej, ale naprawdę sweter robi się szybko, więc myślę, że testerki bardzo szybko go zrobią. E, więc no myślę, że dwa tygodnie spokojnie. Ja teraz jeszcze jadę na wakacje, e, więc myślę, że jak wrócę, to jakoś to będzie tak. Jestem właśnie ciekawa, e, co wy o tym myślicie. W jakim kolorze ten sweter w ogóle zrobicie, bo ja myślę, że to jest taki sweter, szybko się go robi. Myślę, że można poszaleć z kolorami, naprawdę. Są kolory wspaniałe, bardzo podobały mi się. No pomarańcze też są ładne, chociaż ja nie lubię pomarańczowego koloru, ale są dwa tam chyba odcienie pomarań-, pomarańczowego koloru i całkiem spoko to wygląda, więc no słuchajcie, dajcie mi koniecznie znać, bo jestem bardzo, bardzo ciekawa. Ja myślę, że jak... O! Tak, włosy są wszędzie. Ja myślę, że jak znajdę czas, to zrobię może jeszcze jeden i chyba skuszę się na ten kolor chabrowy, bo bardzo mi się jakoś tak, jakoś tak czuję, że chciałabym ten chabrowy mieć. Chociaż tak jak mówię, w białym kolorze ten misiu wyglądałby super. Naprawdę. No i co jeszcze? Tutaj jeszcze informacja, słuchajcie, na temat golfa, bo wiem, że wiele osób golfów nie lubi, bo uważacie, że one wam, was tam jakoś cisną. Ja bardzo lubię golfy, ale ten golf jest bardzo takim luźnym golfem. Widzicie? On w ogóle nie, jakby nie ściska mi szyi, tylko jest taki o tutaj bardzo luźniutki. I co mi się bardzo podoba, to to, że on tu stoi cały czas, bo bałam się właśnie, że jak skończę ten sweter, to to wszystko tak siądzie i on bardzo siądzie w dół. Nie wiem, czy rozumiecie, o co mi chodzi, ale bardzo fajnie to tutaj leży. Fajnie. Właśnie jest tak przyjemnie. Słuchajcie, dajcie mi znać, bo jestem bardzo ciekawa. E, ciekawa jestem, um, jaki kolor zrobicie, czy wyczecze, czy wyczesać, wy, czy wyczesać, wy, czy będziecie czesać swój sweter. E, i, i co? I co myślicie o moim <laughs> wyczesanym swetrze? No to jest wyczesany sweter po prostu. Włochacz pospolity.
Włochacz pospolity tak zwany. Słuchajcie, e, uciekam, lecę, bo mam bardzo, bardzo dużo różnych zaległości. Przerwa świąteczna się kończy. W ogóle z tego co wiem i widzę, to wiele z Was pobrało sobie tak wolne, że dopiero jutro idziecie do pracy. Wow. No i tak trzeba żyć, moi drodzy, tak trzeba żyć. Bardzo dobrze, bardzo fajnie. E, więc e, ja zabieram się do pracy, tym bardziej, że niedługo czekają mnie wakacje, a z wakacjami tak zawsze jest, że później jak się wraca, to jest wszystkiego potąd. E, I tak. No. To co? To do zobaczenia niebawem. Hejka!